Takie włoskie śniadanko. Ciao a tutti. Buongiorno. Witajcie. Idziemy właśnie do Koloseum. Pod Koloseum prawdopodobnie będzie dużo ludzi, to pójdziemy pod Palatyn. Tam nie powinno być w ogóle ludzi, a bilet jest łączony, więc można zwiedzać co się chce. Także jest czterdzieści osiem ważny bilet, czterdzieści osiem godzin. Tutaj chciałam powiedzieć, że jest świetna kawa. Gdzie byśmy nie wypili, to jest świetna kawa. Wieża, o, wieża wenecka. Mini wieża wenecka. <laughs> Zawsze takie perełki wypatrzę. Koloseum. Tutaj jest Koloseum. Byłam w tym roku pod takim Koloseum, kopią Koloseum w Batumi.
Just kidding, I can't look.
Milion ludzi po zakup biletu. Rezygnujemy z wejścia do Koloseum, idziemy na Palatyn, tam kupić bilet, a Koloseum później, bo to jest dziesięć godzin czekania po prostu. To jest strasznie irytujące po prostu. Takie bilety kupiliśmy, taki bilet podwójny. Zamiast czekać, zamiast czekać pod Koloseum, to poszliśmy tutaj, bo taką y, ciekawostkę znam, że tutaj się kupuje pod Palatyn i wtedy można iść do Koloseum bez kolejki. Więc y, tu już nie będziemy czekać w kolejce, bo tam jest tysiąc milion ludzi. E, bilet kosztuje dwadzieścia cztery euro, znaczy y, na dwie osoby. Po, dwa, po, po dwanaście euro bilet. Idziemy teraz tam. To jest łuk Konstantyna.
Di sicurezza. Grazie per l'attesa. Attention please. The entry to the Colosseum may be slowed down. Comply with the security standards. Thank you for waiting. Atención por favor. El tiempo de espera podría prolongarse. È quindi rallentato per garantire gli standard di sicurezza. Grazie per l'attesa. Attention please. The entry to the Colosseum may be slowed down to comply with
Thank you. Tutaj to koloseum y, mieściło od, trzy, nie, od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy ludzi. Ale dzisiaj jest ze czterdzieści stopni. Tutaj w ogóle chciałam powiedzieć jeszcze, że to koloseum to jest największe na świecie, bo mieści pięćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy osób mieściło. Jeszcze drugie koloseum El Dżem w Tunezji. Ja to byłam w tym koloseum, też takie duże jest. No mniejsze, bo tam trzydzieści pięć chyba tysięcy osób. I ostatnie, znaczy jeszcze dużo jest, ale takie trzecie to Pula w Chorwacji. sto dwadzieścia pięć tysięcy osób mieści. Mieściło. Idziemy teraz na górę.
I just don't want any more fighting, so he's gone away for a while.
Idziemy zaraz do Forum Romanum. Mamy bilet na trzy, trzy wejścia do różnych atrakcji.
Grazie per l'attesa. Attention please, the entry to the Colosseum may be slowed down to comply with the security standards. Thank you for waiting.
Koloseum może nie zrobiło na mnie takiego wrażenia, bo to już jest y, drugie koloseum, y, no drugie bardzo podobne, które widziałam. No ale mimo to, że ma tyle lat, to warto tutaj przyjechać. Takie drugie właśnie to już mówiłam, że w Tunezji jest. A byłam y, dziesięć czy jedenaście lat temu właśnie pod takim koloseum.
Tutaj do wejścia to było chyba z dziesięć albo dwadzieścia, naprawdę tysięcy ludzi. My czekaliśmy z biletem trzy godziny, a bez biletu to z dziesięć chyba, albo z osiem to na pewno czekają godzin, żeby kupić bilet i dopiero wejść na, na nie wiem, dwie godziny później albo trzy. No więc tutaj może teraz w tej chwili jest dziesięć tysięcy ludzi, a tutaj w ogóle było osiemdziesiąt tysięcy. Najlepiej tutaj, żeby wejść, to kupić sobie na Palatynie bilet, taki łączony, i od razu zamiast na Palatyn to wejść do Koloseum. To tutaj w sezonie to trzy godziny do wejścia, a poza sezonem to, to nawet słyszałam, że pięć minut się czeka. Amfiteatr Flawiuszów.
아니야. 근데 아까 잘 나왔어.
Pizza pod Koloseum. Tam widać takie makarony włoskie. Przy Koloseum. W sklepie nawet Koloseum jest. Robimy sobie przerwę yy, od zwiedzania, bo jest tak gorąco.
Senti, invece ho parlato, cioè ho parlato brevissimamente eh, con padre Ennio, perché l'ho chiamato perché ci aveva letto domenica.
Bravissima moment.